Siema, siema, dzisiaj pokażę wam kolejne zadanie, no i tym razem mamy zadanie, które musimy wykonać przy kocim kąciku. Jest to zbadać anomalię w pobliżu kociego kącika. Jest to dokładnie w tym miejscu, tutaj gdzie mamy ten bunkier przy kocim, no to tutaj będziemy robić to zadanie. Także wbijamy sobie w to miejsce, a teraz resztę wam pokażę. Pamiętajcie jeszcze o subiku, łapeczce w górze, bo w tym sezonie wszystkie zadania będę wam pomagał, a i również codziennie jest streamek i odcinek z Forta, więc fajnie jakbyś subał mój kanał, duża prośba, no i mega bym was prosił o wpisanie kodu twórcy SayKamstar w sklepie, jeśli robisz ze mną wyzwania, fajnie jak po prostu byś mi pomagał, w ten sposób, czyli używał mojego kodziku. Dobra, my sobie wbijamy dokładnie w to miejsce, gdzie jest bunkier. Tu mamy takie wielkie metalowe drzwi, jak widzicie, a tutaj mamy takie małe pomieszczenie. I co ciekawe, mamy tutaj bombki TNT, no i musimy sobie wbić tutaj do środka. I tutaj widzimy taki wielki safe, jak widzicie, jest tutaj safe. No i tutaj mamy napis boom. No i generalnie tutaj mamy właśnie tą anomalię, no i jak ją wykonać? Musimy sobie wziąć taką beczkę, podnosimy sobie beczkę TNT, no i zostawiamy sobie ją mniej więcej w tym miejscu tutaj. I teraz bierzemy sobie jakiś karabin czy coś i po prostu uderzamy tą beczkę. Uderzamy sobie ją i ona musi teraz wybuchnąć i w momencie, gdy ona wybuchnie, to po prostu będziemy sobie mogli tutaj podejść i tutaj będziemy mieli takie skrzydełka anomalii i po prostu je podnosimy dokładnie w tym miejscu. Ja akurat jestem tutaj na trybie customowym, jak widzicie jestem sam na mapie, też dużo jest pytań, także mi tutaj się niestety tego nie zrobi. Także jak coś, to po prostu tutaj po prostu podchodzicie, klikacie sobie użycie i macie to wykonane, także zadanie jest mega proste. No i dokładnie na mapie wygląda to w ten sposób. Tutaj oczywiście jak podejdziecie, to wszystko wam się zacznie, jak będziecie mieli to zadanie pokazywać, czyli wszystkie właśnie te motylki i po prostu wrzucacie tam randomową beczkę, wysadzacie, no i w środku macie tą anomalię, podnosicie i jest to zrobione. Dużo jest też pytań, Kamstar, bo na przykład mi się nie pokazała anomalia, co wtedy zrobić? Wtedy po prostu wyjdź sobie z Fortnite'a, wejdź po prostu na przykład na tryb ratowania świata, czy tam na tryb kreatywny, zresetuj tryby po prostu i wejdź jeszcze raz do gry. Jest to bardzo znany błąd, bardzo dużo osób tak nie ma, właśnie ma tak, że nie pokazuje im się ta anomalia po poprawnym wykonaniu questa. No i z tym tak naprawdę nie możecie nic zrobić, poza tym, że po prostu jeszcze raz na przykład wejdziecie do gry. Tutaj, tak jak mówię, zalecam zresetowanie trybu gry, czy ewentualnie nawet całej gry, bo po prostu w większości to po prostu naprawia. Także to wiem, że jest po prostu taki błąd, bo też kolega to miał. Ja akurat się jeszcze z tym nie spotkałem, ale dużo osób mi pisze tak, że po prostu nic straconego. Zrób jeszcze raz wyzwanie, no i wszystko będziesz miał po prostu w następnej grze. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Dajcie znać w komentarzach, czy wykonaliście zadanie, czy wam się przydał odcineczek. Łapeczka, komentarz, subik. Dziękuję bardzo za uwagę. Do następnego, trzymajcie się, siema!